Dzień dobry, witam Was z lotniska. Jestem na Okęciu właśnie. I słuchajcie, zaczynamy moją wyprawę. Podróż. Niesamowita, mam nadzieję. Długi lot przede mną, jeszcze z przesiadką tak naprawdę, więc mam nadzieję, że jakoś to wszystko będzie, ale jestem tak podekscytowana, z jednej strony zestresowana i naprawdę uwierzę, słuchajcie, jak zobaczę, jak wyląduję i już tam będę, bo podobno marzenia się spełniają, także lecimy, zabieram was ze sobą, mam nadzieję, że będzie super.
Wir bedanken uns für Ihren Besuch, sagen Tschüss und auf Wiedersehen. Und bitte achten Sie später darauf, die
Jestem już po pierwszym locie. Kupiłam kanapkę, bo kupiłam w domu taką, żeby wziąć, ale zapomniałam jej wziąć. Więc musiałam tutaj kupić kanapkę jakąś i zaraz coś zjem, bo jestem już głodna. Jest 12, czekamy na kolejny lot. I powiem wam szczerze, że nie wierzę. Nie wierzę, że to się dzieje. I jest to dla mnie wielkie przeżycie, natomiast mówiłam wam chyba, że uwierzę, jak zobaczę, dojadę, będę. To tak, a na razie czekamy na lotnisku we Frankfurcie. Na kolejny lot. No i zjem kanapkę.
Przyszedł obiad z deserem nawet. Słuchajcie, udało się wszystko. Jesteśmy, wylądowałyśmy. Jesteśmy na meksykańskiej ziemi. Udało się wszystko. Teraz mogę się cieszyć naprawdę. Weszłyśmy właśnie do pokoju i wow! <laughs> Ale ekstra, gdzie jest lustro i można, właśnie, można i się myć, i malować, i wszystko robić, i się ogarniać. I tu jest lustro na stylówki. Telewizor, nie no. Ten Meksyk to mnie naprawdę zadziwia. A co my tu mamy? A tu jest szafa z kolejnym lustrem i safe, a tam jest łazienka pewnie. Ale ekstra!
Ale jakie te drzwi wąziutkie w ogóle. Takie, my mamy szersze.
Dla Meksykanki.
<laughs> O, i mamy łazienkę. No i super. Nie, no fajnie, ale to ten pokój to jestem w szoku, że tak to wygląda. Nie? Fajnie. O, tu jest lusterko do malowania. A ja się jeszcze nie odzywałam, bo na lotnisku spędziliśmy 2 godziny mniej więcej, czekając na wszystko, aż wszyscy wymienią walutę, zbiorą się, znajdą. W ogóle na walizki długo czekałyśmy, więc generalnie słuchajcie, jest teraz w tym momencie 5 rano w Polsce, po 5. <laughs> A ja o 5 wstawałam, więc ponad 24 godziny na nogach. Spałam mniej więcej, myślę, w tym samolocie ze 2 godziny. Ten lot był bardzo długi. To było około najpierw 2 godziny, potem niecałe 2 godziny, potem około 12. 24 godziny na nogach naprawdę i za 2 godziny spałam, także zobaczymy, jak to będzie tutaj, bo podobno ze snem mogą być problemy, bo miasto Meksyk jest na wysokości ponad 2000 metrów, także samo to stanowi problem. Smog podobno też stanowi problem, także zobaczymy, jak będzie, ale myślę, że jesteśmy tak zmęczone, chociaż tak podekscytowane, że zobaczymy. Ja się będę do Was pewnie odzywała jutro. Dzisiaj już po prostu kończę. Śpimy właśnie w takim, no naprawdę fajnym hotelu. I musimy się tutaj ogarnąć. No i tak, rozpakować trochę, wybrać stylizację na jutro, bo jutro wstajemy znowu bardzo wcześnie, także słuchajcie, widzimy się pewnie jutro. Ja tutaj na szybko, mam nadzieję, że powiedziałam, no tak, pewne bieżące informacje, a będziemy sobie jutro więcej rozmawiać i zwiedzać, także do zobaczenia. Zaczyna się przygoda moich marzeń. Idziemy jeszcze na powitalnego drineczka.